Dobrze. Sielwa, hehehe. Zaraz będzie live, zaraz będzie live. Jest, jest. Czy to jest możliwe? Nie, nie jest możliwe. Jesteśmy na wizji. Kto by się spodziewał, bo ja w ogóle dosłownie teraz sobie wchodzę w live'a, no i będzie beka. Co ja tu robię? Co ja tu robię? Nie wiem. Co? What the fuck? Um. O, dobra. Nie wiem. Ale co tu się dzieje? Czemu tak laguje? Dobra. <laughs> Coś sobie szybko sprawdziłem, a ja nawet na S S V nie wbiłem i robię przerwę. Stop! Już wbijam, już nie ma przerwy. To dzisiaj dzień babci, dopiero co kurczę wróciłem, jak mnie nogi nawalałem, ale siedem dych zgarnąłem. <laughs> Nie no, mam siedem dych, jestem dumny po prostu z siebie, że mam siedem. No i oczywiście, że połączenie zerwane przez drugą stronę. Co? Jest! Tak to przeżywam, bo wczorajszy live był zarąbisty. A więc może dzisiaj będzie tak samo, byłoby bardzo milutko. Real life, bo dzisiaj trochę